No i mamy z numerem 1 Matador pod Oliwią Szarłat, waga 60 kg. Konia trenuje Mariusz Wnorowski, przepraszam. W zeszłym sezonie koń wygrał tylko bieg czwartej grupy, wygrał go na dystansie 1800 metrów i uzbierał nieco ponad 6000 zł. Czyli biegał dosyć przeciętnie, ale jedną wygraną na średnim dystansie odniósł. Z numerem 2 piękny siwy Menago ze stajni Wiaczesława Szymczuka w siodle praktykant dżokejski Esentur Turganali Ulu. Bardzo dobra waga, 51,5 kg. Koń, który nie najlepiej biegał trzylatkiem, bez sukcesów, bez miejsca w pierwszej trójce, ale dzisiaj ta waga tutaj jest no, bardzo, bardzo taka kusząca. Numer 3 Terrior pod Aleksandrem Kabardowem, stajnia Krzysztofa Zawilińskiego. Kabardow pod wagą 53 kg. Ostatnie zwycięstwo ten koń odniósł w październiku 2017 roku. To jest już koń dziewięcioletni, możemy go więc spokojnie nazwać weteranem. On biegał już w tym roku, zajął szóstą, czyli przedostatnią lokatę, ale odpadł dość daleko, był za zwycięzcą ponad 30 długości. Z numerem 6 Sidane ze stajni Cornelii Fraisl w siodle Dastan Sabatbekow pod wagą 62 kg. Bardzo ciekawy koń, który wygrał w swoim debiucie w zeszłym sezonie w maju. Potem biegał w gonitwie grupy pierwszej, zajął drugie miejsce. Niestety od tamtej pory nie pokazał nam się na starcie. A więc prawie roczna przerwa. Z numerem 4 Echarella pod Joanną Wiedek, waga 58,5 kg. Trenerką konia jest pani Małgorzata Łojek. Echarella wygrała jeden wyścig, biegała także w zeszłym roku w Oksie, była dziewiąta w gonitwie klasycznej, regularnie punktuje. W ostatnim biegu była druga, to było w listopadzie. No tutaj mało doświadczona Amazonka w siodle.
Z numerem 5, jeszcze bez jeźdźca, Fantastyczna, córka derbisty Waresa ze stajni Mariusza Wnorowskiego. W siodle za chwilę zobaczymy Stefano Murę, który pewnie gdzieś tam chowa pucharek po wygranej nagrodzie Kolejewka. Klacz pod wagą 55 kg. Ona biegała do
No bo co ja miałam robić? Przestań. Przestań, no. Nie dobrutka. Trzymaj się, Oliwka, trzymaj.
W sumie to śmieszna sprawa, jak on ucieka, nie?
No, umiarkowanie.
Nie można go dosiąść. Ale to one się stresują, to wszystko. Ja
Fajnie, super. Lecą, lecą.
Nie słychać komentatorów.
Żeby nowego nie postracić, to jeszcze później wejdę. Na czele Menago, na miejscu drugim Matador. Krótko Lagarde niestety nie poradził sobie w Paryżu, ale zrobił niezły wyścig. Na miejscu ostatnim na razie w dystansie Echarella, z tyłu także jest Majra. Piękno siwy Menago na prowadzeniu, dalej Matador i na miejscu trzecim Fantastyczna. Konie mają do celownika jeszcze 1000 metrów, czyli połowa dystansu za nimi. Sidane tutaj idzie bardzo szeroko od pola, na miejscu ostatnim Echarella. Tempo nie jest za szybkie, to jest po opadach deszczu w tej chwili miękki, no chyba troszkę także śliski. Menago, Matador na miejscu kolejnym Fantastyczna, tam Sidane, dalej dziadek Terrior, przepraszam, dalej Majra i na miejscu ostatnim, ale blisko Echarella. Menago próbuje uciekać, ściga go w tej chwili Matador i przy kanacie bardzo ładnie przechodzi Terrior. To jest 350 metrów do celownika. Terrior walczy z Menago, Terrior go zostawia, Terrior troszkę uderzony batem. 250 metrów do celownika obejmuje prowadzenie, idzie polem półrodzeństwo Matador i Majra, ale pięknie się broni dziewięcioletni Terrior, ma jeszcze do celownika 100 metrów, ale tutaj od pola kapitalnie Majra i za chwilę w celowniku Majra przed Matadorem chyba i Terriorem. Mamy półrodzeństwo na środek miejsca, na polu rejestracji w naszych wyścigach, a czwartym miejscu chyba Sidane.
Moja chrześniczka w Stanach wystartowała w zawodach pływackich i dopłynęła, jak już wszystkie dawno się już zdążyły przebrać dresy, to ona dopiero dopłynęła.
Za chwilę zobaczymy jeszcze sygnał powtórkę z celownika.
A ja mówię do tych, ty jeździ pojdziesz do
Nie można nie reagować, natomiast dziewięcioletni Terrior zrobił bardzo ładny wyścig. Tutaj od pola zaatakowała go Majra i ona ściąga po wygraną, to pod Kamilem Grzybowskim. A tutaj walczy o drugie miejsce. No tutaj wydaje mi się, że na drugim miejscu jest jednak Matador, na miejscu trzecim będzie Terrior. On tutaj bardzo krótko od pilota prawdopodobnie. Dalej Sidane na miejscu czwartym, to jest kilka długości straty. Następnie Menago, który prowadził wyścig na miejscu piątym. No i potem trzeba było poczekać na kolejne konie, to były Fantastyczna i na miejscu ostatnim Echarella.
Ale
Dobry koń.